Cześć, jestem Ola i w Zielonej Linii odpowiadam na Wasze pytania dotyczące zatrudniania cudzoziemców. Dziś poruszymy temat ważny dla pracodawców z takich branż jak turystyka, leśnictwo czy rolnictwo. Jeżeli planujecie zatrudnić pracowników do prac sezonowych właśnie w tych sektorach, za chwilę dowiecie się, jak to zrobić. Zatrudnienie pracowników sezonowych we wspomnianych branżach powinno odbyć się w oparciu o zezwolenie na pracę sezonową. Jeśli zastanawiasz się, czy Ciebie również dotyczy ta procedura, sprawdź wykaz numerów PKD w odpowiednim rozporządzeniu. Pamiętaj, że praca sezonowa to praca wykonywana przez okres nie dłuższy niż 9 miesięcy w roku kalendarzowym. Zezwolenia na pracę sezonową zastąpiły dotychczasowe oświadczenia o zamiarze powierzenia wykonywania pracy w branżach, o których wspomniałam Wam wcześniej. Całą procedurę zaczynasz od złożenia wniosku o wydanie zezwolenia na pracę sezonową. Wniosek składasz w Urzędzie Pracy właściwym ze względu na Twoje miejsce zamieszkania. Do wniosku dołączasz następujące załączniki. Ważny dowód osobisty lub ważny dokument podróży, oczywiście pracodawcy, czyli Twój. Kopię wszystkich wypełnionych stron paszportu cudzoziemca, którego chcesz zatrudnić, jeśli przebywa on w Polsce. Natomiast jeśli Twojego przyszłego pracownika nie ma w Polsce, kopię stron paszportu z danymi osobowymi cudzoziemca. Do wniosku dołączasz również kopię ważnego dokumentu uprawniającego do pobytu na terytorium Polski w przypadku, gdy cudzoziemiec przebywa w Polsce. Następnym dokumentem jest dowód wpłaty. Opłata wynosi 30 zł. Kolejny dokument to oświadczenie o niekaralności pracodawcy. Ostatnim dokumentem jest opinia starosty o tym, że na lokalnym rynku pracy nie ma kandydatów, których mógłbyś zatrudnić. Co ważne, opinia starosty nie jest potrzebna, jeżeli pracownikiem sezonowym będzie obywatel Ukrainy, Białorusi, Rosji, Armenii, Gruzji lub Mołdawii. Szczegółowych informacji dotyczących składania dokumentów, tego jakie załączniki musisz dołączyć do wniosku, czy danych do przelewu, szukaj na stronie właściwego Powiatowego Urzędu Pracy. Pamiętaj, że złożenie kompletnego wniosku skraca czas rozpatrywania go przez Urząd Pracy. Złożony wniosek jest sprawdzany przez pracowników Powiatowego Urzędu Pracy i wpisywany do ewidencji. Później wydawane jest zaświadczenie o wpisie wniosku do ewidencji wniosków w sprawie pracy sezonowej.
Zaświadczenie to należy przekazać cudzoziemcowi, który na tej podstawie uzyska wizę lub wjedzie do Polski w ruchu bezwizowym, deklarując pracę sezonową jako cel wjazdu. Po przyjeździe cudzoziemca masz obowiązek poinformować Urząd Pracy o tym fakcie, wypełniając specjalne oświadczenie. W nim wskazujesz adres zamieszkania cudzoziemca na terytorium Polski. Po złożeniu oświadczenia starosta wydaje zezwolenie na pracę sezonową. 120 dni. Tyle jest ważny wpis do ewidencji wniosków o wydanie zezwolenia na pracę sezonową. Do 120 dni masz czas na to, aby poinformować Urząd Pracy o tym, że cudzoziemiec zgłosił się gotowy do tego, aby tą pracę podjąć. Jeżeli wiesz, że przyjedzie do pracy później, poinformuj o tym urząd w ciągu tych 120 dni. Inaczej postępowanie w Twojej sprawie zostanie umorzone. Zatrudniając cudzoziemca do wykonywania prac sezonowych, masz takie same obowiązki i dotyczą Cię te same przepisy, jak w przypadku zatrudnienia Polaka. Umowa, którą zawierasz z cudzoziemcem, powinna być zawarta w formie pisemnej, zgodnie z warunkami określonymi w zezwoleniu. Przed podpisaniem przedstaw cudzoziemcowi umowę tłumaczoną na język dla niego zrozumiały. Jeżeli będziecie mieli jeszcze jakieś pytania czy wątpliwości, zachęcam do kontaktu z naszą infolinią pod numerem 19 524. Do zobaczenia! I najważniejsze, zapraszam Was do obejrzenia naszych innych filmów na temat zatrudniania cudzoziemców.